Bo można wskazać na dwa takie elementy błędów Rosji, które rozprzestrzeniły się na cały świat, mimo że ustrój komunistyczny upadł w Europie Środkowo-Wschodniej i mimo że zawalił się Związek Sowiecki. Po pierwsze jest to legalizacja aborcji, bo zauważmy, że ten proceder został po raz pierwszy usankcjonowany prawnie w Rosji Sowieckiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i mimo że upadł komunizm, to zobaczmy, że ten błąd Rosji się szerzy na cały świat, że coraz więcej krajów przyjmuje to jako obowiązujące prawo. I drugi taki błąd, o którym mało kto wie, <clears throat> to jest rewolucja seksualna, którą mało kto kojarzy ze Związkiem Radzieckim, ale gdybyśmy sięgnęli do klasyków komunizmu, to okazuje się, że Fryderyk Engels w takiej swojej książce o pochodzeniu państwa własności i rodziny z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego pisał o tym, że trzeba obalić wszelkie filary kapitalizmu, ustroju burżuazyjnego. I on wśród tych filarów wymieniał nie tylko religię, moralność burżuazyjną, własność prywatną, państwo narodowe, ale także rodzinę. On tam wręcz pisał, <clears throat> że wyzysk człowieka przez człowieka zaczął się z chwilą założenia pierwszej rodziny, pierwszego małżeństwa. W związku z tym postulował rozprawienie się, jak to pisał, z tym burżuazyjnym modelem rodziny, czyli monogamicznym małżeństwem. I kiedy bolszewicy dosz-, doszli do władzy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, to zaczęli ten program wcielać w życie. Odpowiedzialna za niego była Aleksandra Kołłątaj, która pełniła funkcję komisarza do spraw ludowych, komisarza ludowego do spraw społecznych w rządzie Lenina. I ona zainaugurowała wtedy taką kampanię Seks jak szklanka wody. Chodziło o to, że relacje seksualne mają być czymś tak y, obojętnym, neutralnym, jak y, wyrównanie płynów y, fizjologicznych w, w organizmie, że nie mają się łączyć z żadnym uczuciem, emocją, dlatego że wyższe uczucia mają być zarezerwowane dla partii komunistycznej i dla budowania przyszłego ustroju. Natomiast nie wolno marnować energii no, na tak trywialne rzeczy, jak jakieś tam uczucia do drugiego człowieka. I samo określenie rewolucja seksualna pochodzi właśnie z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, kiedy dyrektor Instytutu Higieny Społecznej w Moskwie, doktor Georgij Batkins, napisał książkę Rewolucja seksualna w Związku Sowieckim. W ramach tej rewolucji wprowadzono prawo o rozwodach, które dopuszczało możliwość rozwodu w ciągu tygodnia bez konieczności powiadomienia współmałżonka, wysyłając tylko list i płacąc trzy ruble. I można było dostać wtedy rozwód. Do tego doszły te aborcje, o których mówiłem. Promowanie rozwiązań, nazwalibyśmy to dzisiaj nieheteronormatywnych, ponieważ pierwsza parada gejowska miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym właśnie w Petersburgu. Także miały miejsce w, i w Leningradzie, i w, i w Moskwie parady nudystów z okrzykami precz ze wstydem. Wtedy też założono ileś tam komun młodzieżowych, nad powstaniem których czuwał Feliks Dzierżyński, ponieważ on był także szefem Komisji do Spraw Poprawy Losu Dzieci. I taka największa komuna znajdowała się w miejscowości Bolszewo pod Moskwą. Zgromadzono tam około tysiąca dzieci w wieku lat od trzynastu do osiemnastu lat i zachęcano je do tak zwanej wolnej miłości, czyli conocnej wymiany partnerów. I, i, i tego rodzaju polityka była prowadzona przez pierwszych dziewięć lat istnienia Związku Sowieckiego i była częścią polityki społecznej tego państwa. Ale ta polityka generowała zbyt wysokie koszta społeczne. To znaczy kompletne rozbicie rodzin, masa sierot, upadek demograficzny. No i wtedy Stalin zdał sobie sprawę, że jeżeli ma budować mocarstwo, to kontynuując taką politykę nie będzie w stanie tego kontynuować. Dlatego w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku zmieniono całkowicie kurs państwa sowieckiego, przestawiono wajchę. Mało tego, zaczęto niszczyć wszelkie ślady po tych pierwszych dziewięciu latach tej polityki społecznej. Znamy takie przypadki, że były zdjęcia Stalina obok Trockiego i tego Trockiego wygumkowano i stoi tylko sam Stalin, więc tak samo wyeliminowano z historii Związku Sowieckiego ten pierwszy epizod tych dziewięciu lat rewolucji seksualnej. I dopiero dzisiaj, po latach, historycy w Rosji, na Białorusi, na Ukrainie wracają do tamtego okresu, odkrywając w archiwach te nieznane karty historii.
Natomiast co ciekawe, ci działacze komunistyczni, którzy postawili właśnie na tą rewolucję seksualną, poczuli się zdradzeni przez Stalina. I oni wtedy swoją aktywność przenieśli do weimarskich Niemiec.